Siemaneczko, dzisiaj pięć porad, jak robić hang five'a. A ja nazywam się Kamil Kobedzowski, od piętnastu lat trenuję akrobatyczną jazdę na rowerze i myślę, że moje rady pomogą Wam się nauczyć tego triku. W ogóle czym jest hang five? Dla tych, którzy nie wiedzą, to jest jazda na przednim kole używając pega. Cały ciężar ciała na pegu, utrzymujemy równowagę stojąc właśnie na przednim pegu i w zasadzie to jest wszystko. A jak to zrobić? Idziemy dalej. Czekaj, czekaj, zanim jak? Kask na głowę, równy plac, bez przeszkód, no i peg z przodu, wtedy możemy zaczynać. Na początku trzeba wybrać, którą nogę mamy na pegu. Na dobrą sprawę nie ma to znaczenia, ale wybierzcie tą, która jest wiodąca. Ja wolę stać na prawej nodze, stojąc na siedzeniu czy na pegach z tyłu. Super istotne jest, aby siedzenie było nisko, żeby nie przeszkadzało nam wtedy, gdy stoimy na pegu. Wysoko siedzenie będzie nam się wbijać albo w plecy, albo nas po prostu wywracać do przodu. Kolejna rzecz, dobrze jest mieć wysoko kierownicę. Ja mam tutaj kilka podkładek plus długi mostek, więc, więc ta wysokość jest dość, dość konkretna. Ten trik jest bardzo znany z B M X-ów, gdzie w B M X-ach kiera jest bardzo wysoka i wtedy jest ta dźwignia, którą ruszamy ten rower, przesuwamy go do przodu, jest dużo wyższa, więc to też może Wam pomóc. W takich rowerach jak ja, ja użytkuję, czyli stuntówka, dirtówka przerobiona do stuntu, wymagane jest albo dobrze jest używać hamulca, żeby podnieść koło, bo po prostu jest w ten sposób łatwiej. Da się to zrobić bez hamulców, ale jest to wyższa szkoła jazdy. No i ze względu na to, że bazujemy na hamulcu, dobrze już mieć pewną podstawę, umiejętność jazdy na przednim kole zwykłym stopi, więc zaczynajcie od zwykłego stopi. Aby lepiej wyczuć punkt równowagi, czyli to centrum, do którego jakby chcemy dotrzeć, utrzymać się w tym miejscu, można sobie spróbować chwycić się jakiegoś słupka i stać w miejscu i próbować ten punkt złapać, tak żeby przyzwyczaić głowę do mocnego wychylenia roweru w przód. Przy słupku, trzymając hamulec, możecie się w ten sposób bawić i próbować, gdzie ten punkt równowagi jest. Kolejną rzeczą do utrzymywania równowagi potrzebna jest noga, którą mamy luźno. Ruszamy nogę przód, tył, aby podnieść rower do przodu i opuścić rower, gdy dajemy nogę do tyłu. Więc tutaj sobie też możemy próbować i wyczuwać ten balans.
Zanim jeszcze przejdziemy do jazdy, ostatnia porada. Wykorzystajmy to, ruch nadgarstków, aby usprawnić podniesienie roweru do góry. E, trzymamy jedną nogę na pegu, trzymamy mocno kierę i próbujemy wyrzucić ten rower spod siebie w trakcie jazdy. Do tego użyjemy hamulca, ale jednocześnie sobie możemy pomóc nadgarstkami, żeby łatwiej ten rower podrzucić i mniej używać hamulca. To jest zasadniczo tak jak ze stopi. Im mniej hamujemy, tym dalej przejedziemy. Po pewnym czasie treningów nauczycie się tak trzymać balans, że hamulca już praktycznie nie będziecie używać, oprócz tego, co, żeby podrzucić rower, więc będzie no limit hang five. Na początku istotne jest, żeby próbować z małej prędkości, gdyż w razie gdybyście przesadzili z hamulcem i przelecieli przez kierownicę, to zdążycie się wybronić. Próbujecie hamować. Możecie na początku jeszcze zostawić sobie nogę na pedale, ale docelowo o jaki ruch nam chodzi? Chodzi o to, żeby w pewien sposób dokleić się do siedzenia w pozycji pionowej, czyli takiej dość wyprostowanej, w takiej będziemy jechać. Hamujemy i podno-, podnosi się ten rower tak, że dokleja nam się do tyłka. Więc ten ruch trzeba sobie wypracować. My, to wymaga wielu prób, więc nie zrażajcie się na początku, bo ten trik jest naprawdę technicznie dość trudny, ale jak już się go raz nauczycie, to będzie Wam naprawdę sprawiał przyjemność i na każdym treningu z chęcią go będziecie robić. Ale trzeba popracować, żeby go zrobić. Jeszcze raz napędzam się. W pionowej pozycji, cyk, doklejamy rower. Hamujemy, na, na samym początku będziecie hamować dość sporo i docelowo staramy się hamować jak najmniej, a pracę nad balansem przenosić na nasze ciało. Okay. Noga przód, tył. Próbujcie ruszać nogą do przodu, do tyłu, zobaczyć, jak to działa na rower. Przesuwając nogę do przodu, podnosimy tylne koło, noga do tyłu obniża nam tylne koło. Co dodać, co ująć? Istotne jest po prostu to wyjście na przednie koło, czyli im płynniej wyjdziecie na przednie koło, płynniej doklei Wam się ten rower, tym dalej przejedziecie. Więc tak naprawdę to wyjście jest najbardziej kluczowe. Jeszcze raz, mocno trzymacie kierę i próbujecie utrzymać równowagę. Uh.
I teraz trzeba jeszcze zaprezentować glebę. <laughs> To może być częste. Generalnie tu jest dość niebezpieczny temat, bo ciężko jest przeskoczyć kierę, będąc w tej pozycji. Możecie gdzieś tam próbować przeskoczyć kierę lewą nogą czy tą drugą, niż ktoś stoi na pegu, ale jest jednak to trudne, więc tutaj to ryzyko gleby na ręce jest dość spore, więc dobrze na samym początku szczególnie próbować z małej prędkości, aby było to jak najbardziej bezpieczne. W pierwszych próbach Wam będzie ciężko, żeby ten rower podniósł się całkowicie, więc trzeba po prostu ponownie i ponownie próbować. I jeszcze raz. To jest normalne na początek. Podrzucacie rower i będziecie szybko hamować, ale trzeba próbować jak najwyżej mieć to tylne koło. Możecie próbować też przy słupku ponownie, żeby sobie przyzwyczaić głowę do, do tego, żeby to koło było jeszcze wyżej. Teraz wrzucimy kilka ujęć w slow-mo, żebyście mogli zobaczyć w spowolnionym tempie, jak pracuję rękoma, jak pracuję nogą, jak też pracuję hamulcem. Takie ujęcie też, też wrzucimy. I musicie sobie to przeanalizować właśnie, w jaki sposób się zachować na rowerze, jak to zrobić. I tutaj żadnej złotej rady tak naprawdę nie ma. To jest taki trik, który wymaga po prostu powtórzeń i jak już się go raz ogarnie, to potem już leci po prostu i możecie się tym bawić, jak będziecie chcieli. To było kilka porad, jak robić Hang Five. Zapraszam do subskrypcji tego kanału, będzie więcej poradników. No i wpadajcie na mojego Instagrama, gdzie wrzucam aktualności. Pozdro!